Zacznę od gratulacji tego zwycięstwa w drugim, w pierwszym i drugim spotkaniu z Węgrami. Dzisiaj pewne, kolejne pewne zwycięstwo z tym rywalem i chyba ciężko znaleźć jakiś taki aspekt, który wymagałby krytyki w tym spotkaniu, w waszej grze.
Myślę, że, że zawsze coś się znajdzie. Myślę, że będziemy mieć wideo w poniedziałek i, i zobaczymy, co było źle, co jest jeszcze do poprawy. Na pewno nie było to idealne, idealne spotkanie w naszym wykonaniu, bo, bo straciliśmy dwie bramki i może gdzieś tam z naszej, z naszego rozluźnienia, ale musimy się tego wystrzegać i w takich meczach grać na, na zero, pomagać bramkarzom, bo, bo na mistrzostwach y, musimy o to walczyć, o, każdy, o każdą bramkę straconą musimy blokować dużo strzałów i, i skupiać się na tym.
Czy w Krynicy Węgry były tak słabe, czy wy tak mocni?
Ciężko powiedzieć teraz, czy my byliśmy w dobrej dyspozycji, czy, czy Węgry były w słabszej dyspozycji. Po prostu my chcieliśmy grać, wygrywać i, i myślę, że pokazaliśmy się z dobrej strony.
Wiadomo, że um, wynik tego dwumeczu jest sprawą drugorzędną, bo przygotowujecie się do Mistrzostw Świata, więc zapytam, um, co wyniesiecie z tego turnieju, z tego dwumeczu?
Na pewno dużo rzeczy. Myślę, że, że będzie analiza, będziemy poprawiać swoją grę, żeby, żeby na te mistrzostwa była w stu procentach dobra.
To dopiero pierwszy taki prawdziwy test tej kadry przed mistrzostwami, więc chyba z takim dużą dozą optymizmu możemy patrzeć na kolejne spotkania kontrolne i później na sam koniec na Mistrzostwa Świata.
Myślę, że musimy się skupić na tym, co jest teraz. Fajnie, że wygraliśmy te mecze. W, w przyszłym tygodniu mamy dwa kolejne sparingi, a, ale musimy skupić się na sobie, na, na naszej grze, żeby tak jak mówię, tak jak mówię, żeby ta gra była idealna przede wszystkim w destrukcji, bo, bo na mistrzostwach to będzie bardzo ważne.
Fajnie jest chyba to, że poziom trudności będzie stale rósł od Węgier po Słowację w tym ostatnim spotkaniu przed mistrzostwami, więc chyba będziemy mogli zobaczyć, w którym miejscu ta kadra się znajduje.
Tak, fajnie, że, że te sparingi są naprawdę wymagające. Myślę, że, że im dalej w sezon będzie, będzie sezon ten przygotowawczy przed, przed tymi mistrzostwami, będzie, będą dłuższe, będą mocniejsi, mocniejsi przeciwnicy i, i fajnie, że, że możemy się sprawdzić przed, przed tak wielkim turniejem.
Zdania są podzielone, ale zadałem pytanie Aronowi Chmielewskiemu, Damianowi Kapicy i oni tak różnie tylko podchodzą, więc zapytam też ciebie, czy według ciebie te przygotowania do Mistrzostw Świata, ich długość, intensywność, to na co po prostu będziecie tutaj kładli nacisk, można porównać do przygotowań do sezonu ligowego?
Kurczę, myślę, że na pewno jest to ciężki okres przygotowawczy. Myślę, że do sezonu normalnego na start przygotowujemy się bardziej na sucho, gdzieś później jest ten lód, więc, więc ciężko to porównać. Uważam, że, że trener ma jakiś pomysł na to, no i my jako zawodnicy musimy w to iść i, i ufać trenerowi, że, że przygotuje nas do tego turnieju jak najlepiej.
Podejrzewam, że gra w reprezentacji to już samo w sobie jest takie wyjątkowe przeżycie, ale gra w reprezentacji w domu, w Krynicy, to jest już, nie wiem, szczyt marzeń.
Czy szczyt marzeń, fajnie jakby to był hokej i, i gdzieś ten hokej by tu był i można było się sprawdzić może w Krynicy, a może przeciwko Krynicy. Fajnie, że mogłem tu się pojawić z orzełkiem na piersi i, i wrócić do tego miejsca, bo, bo dawno tutaj nie grałem. Gdzieś tam chłopaki się pytali, kiedy ostatni raz graliśmy tutaj mecz jakiś, to, to było to bardzo dawno. Także, także cieszę to, że mogliśmy tu wrócić i, i pokazać się przed własną publicznością.
Kilka miesięcy temu Puchar Polski, teraz te dwa mecze wasze z Węgrami. Chyba fajne rzeczy zaczynają się dziać w hokeju, w Krynicy i, i można chyba tak patrzeć z optymizmem na to, że kiedyś tutaj faktycznie odbuduje się ten hokej i, i będziesz miał okazję częściej przyjeżdżać niż tylko raz, powiedzmy, na sezon.
Miejmy nadzieję, że jak najszybciej się odbuduje tu hokej. Uważam, że, że nawet kibice, dużo osób z Krynicy przy, przyjeżdża na mecze, by, żeby oglądać. Myślę, że, że też tych kibiców było dość sporo. Także tylko czekać na to, żeby, żeby ktoś się za to zabrał i, i, i żeby odbudować ten hokej.
To na koniec troszkę mniej przyjemny temat, czyli temat tego, że ty byłeś chyba jednym z takich największych nieobecnych w turnieju w Sosnowcu, turnieju tego pre, prekwalifikacyjnego do Igrzysk Olimpijskich. Tutaj przyjechałeś z takim, z takim celem, żeby pokazać, że trenerowi, sztabu trenerskiemu, że to był błąd, że wtedy nie dostałeś tego powołania?
Myślę, że nie będę myślał o tym, co było. Była to decyzja trenera, to trener odpowiada za, za to, kogo wybierze i to jest zrozumiałe. Jeżeli trener decyduje, że chce takim składem gdzieś grać czy, czy walczyć, to to jest jego decyzja i ja ją szanuję. Tutaj przyjechałem walczyć dalej o miejsce. Wszystko jest, można powiedzieć, na nowo. Jest ta szansa powalczyć o to miejsce, więc, więc czemu miałbym z tego nie skorzystać?